Czy można zmienić swoje życie, zamykając oczy i zagłębiając się w siebie? Dziś porozmawiamy o hipnozie. Obalimy kilka mitów. Pokażę Ci, czym naprawdę jest hipnoza i jak ma się do niej nauka. Opowiem Ci też, jak wygląda praca w transie hipnotycznym, dlaczego to działa i kiedy naprawdę może pomóc, a kiedy niekoniecznie. Ja nazywam się Arkadiusz Dereniowski, jestem certyfikowanym hipnoterapeutą. Ale bardziej niż terapeutą czuję się przewodnikiem mentalnym po głębi umysłu podświadomego. Pomagam ludziom uwolnić się z błędnego koła autosabotażu, zapanować nad emocjami, przekształcić ograniczające przekonania i odzyskać spokój wewnętrzny. Dzięki temu zaczynają działać bez oporu i żyć w zgodzie ze sobą na własnych zasadach. Zacznijmy od tego, co najczęściej budzi niepokój. Być może widziałaś kiedyś hipnozę w filmach albo w serialach. Człowiek zahipnotyzowany przestaje mówić, patrzy pustym wzrokiem, po czym wykonuje polecenia, jakby ktoś sterował nim z zewnątrz. Albo zapomina o wszystkim, po czym budzi się i zastanawia, co się właśnie wydarzyło. <laughs> Brzmi jak manipulacja. Jakby ktoś wszedł ci do głowy i zrobił porządek po swojemu. I to właśnie ten obraz, fikcyjny, dramatyczny, podrasowany dla efektu, sprawia, że wiele osób boi się hipnozy. Ale prawda wygląda zupełnie inaczej. Hipnoza nie odbiera kontroli, ona ją przywraca. I co najważniejsze, nikt nie może nic zrobić bez twojej zgody. Dosłownie nic. W filmach hipnoza służy budowaniu napięcia. W rzeczywistości służy budowaniu kontaktu z samym sobą. Nie jest narzędziem dominacji, jest narzędziem uwalniania. Nie chodzi w niej o to, by zapomnieć. Chodzi o to, by w końcu sobie przypomnieć, kim naprawdę jesteś, czego naprawdę potrzebujesz i co naprawdę cię blokuje. Dlatego w tym nagraniu pokażę Ci, czym hipnoza naprawdę jest, jak działa od strony naukowej i jak wygląda praca z podświadomością w transie hipnotycznym. Czym właściwie jest ten trans hipnotyczny? Czy to sen, medytacja, <laughs> a może jakiś stan na haju? Hipnoza to nic innego jak stan skupionej uwagi i głębokiego relaksu. Ale żeby to poczuć, nie potrzebujesz nawet żadnej sesji, bo już tam byłeś. To nie tylko nie wiedziałeś, że to był trans. Pozwól, że opowiem Ci historię. Jest środek dnia, wracasz z pracy, głowa pełna spraw, wsiadasz do auta, włączasz radio. Znasz drogę na pamięć, prawda? Po kilku minutach jesteś pod domem i nagle nie pamiętasz, jak tam dojechałeś. Nie pamiętasz, jak skręcałeś w prawo, jak przejeżdżałeś przez to skrzyżowanie. Ale przecież byłeś przytomny. Jechałeś, reagowałeś.
To właśnie był trans. Twój umysł działał automatycznie, ale był skupiony na czymś wewnętrznym. Albo inny przykład. Czy zdarzyło ci się kiedyś tak wciągnąć w książkę albo film, że nie słyszałeś, jak ktoś do ciebie mówił z drugiego pokoju? To też był trans. Trans to naturalny stan, w którym twój umysł zaczyna filtrować rzeczywistość i koncentruje się na jednym, na tym, co ważne tu i teraz. Niektórzy myślą, że hipnoza to coś dziwnego, ale prawda jest taka, że hipnoza to coś, co robimy codziennie. Różnica polega na tym, że w hipnoterapii kierujemy ten stan świadomie w konkretnym celu. Zamiast przypadkowo wejść w trans przed telewizorem, wchodzisz w niego, by sięgnąć głębiej do przekonań, emocji, schematów, które cię blokują. To trochę tak, jakbyś zszedł do piwnicy własnego umysłu, ale tym razem z latarką i przewodnikiem. I nagle okazuje się, że nie jesteś więźniem tych starych pudeł z przeszłości, tylko ich właścicielem. Możesz je przestawić, poukładać albo wyrzucić. Więc skoro już wiesz, że hipnoza to stan, który znasz z życia, to teraz pojawia się pytanie, ale jak to działa? I czy w ogóle miałoby pomagać? I tu wchodzimy w trochę bardziej techniczną stronę. Ale spokojnie, nie będę rzucał nazwami jak z podręcznika do neurobiologii. Kiedy jesteś w transie hipnotycznym, twój mózg zwalnia. Dosłownie. Zwykle na co dzień umysł funkcjonuje w częstotliwościach beta. Jesteś logiczny, czujny, myślisz, analizujesz, oceniasz. Ale w hipnozie przechodzisz w ten stan fal alfa, a nawet teta. To ten sam stan, w którym jesteśmy chwilę tuż przed zaśnięciem albo zaraz po przebudzeniu. Stan, w którym twoja świadomość się uspokaja, a podświadomość się otwiera. I to właśnie tam mamy dostęp do tych głębszych pokładów, przekonań, wspomnień, schematów działania, które kierują twoim życiem, nawet jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy. Badania pokazują, że w stanie teta aktywność obszarów mózgu, odpowiedzialność za krytyczną ocenę, czyli ten, ten twój wewnętrzny sędzia, się wycisza, a zwiększa się połączenie z obszarami odpowiedzialnymi za emocje i pamięć długoterminową. To dlatego możesz w hipnozie dotrzeć do czegoś, co wydawało się niedostępne w normalnej rozmowie z psychologiem. W dwa tysiące szesnastym roku naukowcy z Uniwersytetu Stanforda przeprowadzili badanie przy użyciu rezonansu magnetycznego i odkryli, że w stanie hipnozy zmienia się aktywność aż w trzech kluczowych obszarach mózgu.
Wycisza się sieć domyślna, czyli ta odpowiedzialna za analizę i gadaninę w głowie. Rośnie połączenie między ciałem migdałowatym a korą przedczołową, czyli możesz lepiej regulować emocje. Wzmacnia się skupienie uwagi, jakbyś miał wewnętrzny reflektor, który świeci na to, co ważne. To nie jest więc żadna magia. To fizjologia umysłu w praktyce. A jak wygląda to od strony praktycznej? W sesji hipnoterapii zaczynamy od rozmowy, rozpoznania tematu, celu, tego, z czym przychodzisz. A potem wprowadzam Cię w trans hipnotyczny głosem, prowadząc przez wizualizację, oddech, skupienie. Kiedy już jesteś w tym stanie, zaczyna się praca. To może być rozmowa z wewnętrzną częścią ciebie, praca z przekonaniem, symboliczne odpuszczenie emocji, albo nawet podróż do wspomnienia, które uformowało jakiś schemat w twoim życiu, które ciągle powielasz i jest silniejszy od ciebie. Ale zawsze, podkreślam, zawsze ty masz kontrolę. Bo hipnoza nie odbiera ci wolnej woli, ona tylko otwiera drzwi, a to ty decydujesz, czy chcesz przez nie przejść. Zastanów się przez chwilę. Czy możesz sobie coś wyobrazić i poczuć to w swoim ciele, nawet jeśli fizycznie nic się nie dzieje? Zrób mały eksperyment. Wyobraź sobie, że przed tobą stoi soczysta cytryna. Żółciutka, świeżo przecięta na pół. Podnosisz ją do ust, lekko ściskasz i czujesz, jak ten sok z tej cytryny kapie ci na język. Zaciskasz oczy, bo ten smak jest aż za bardzo intensywny. Czujesz to? A może, a może nawet zebrała ci się ślina w ustach? A przecież nie ma żadnej cytryny. To tylko obraz twojej wyobraźni. To pokazuje jedno. Twoje ciało nie rozróżnia, czy coś dzieje się naprawdę, czy dzieje się w umyśle. Reakcja jest realna, a mimo to, że bodziec był wyobrażony. I teraz zastanów się, ile razy w ciągu dnia twoje ciało reaguje na to, co myślisz, a nie na to, co faktycznie się dzieje. Głód, stres, pożądanie, niepokój. To wszystko może pojawić się tylko dlatego, że coś przemknęło ci przez głowę. I właśnie na tym opiera się siła hipnozy. Bo skoro twoje myśli potrafią wywołać fizyczną reakcję, to wyobraź sobie, co się dzieje, kiedy świadomie wejdziesz w ten stan i zaczniesz pracować z przekonaniem, które wpływa na całe twoje życie.
Tu wchodzi pojęcie, o którym mogłeś słyszeć. Neuroplastyczność. Zdolność mózgu do tworzenia nowych połączeń nerwowych. Czyli inaczej mówiąc, twój mózg może się zmieniać zawsze, bez względu na wiek. I teraz najlepsze. Badania pokazują, że w stanie hipnozy te procesy zachodzą szybciej i głębiej, bo omijamy strażnika przy bramie, czyli krytyczne myślenie. Docieramy do podświadomości, gdzie zapisane są wszystkie wzorce, schematy i reakcje zachowań. To tak, jakbyś nie próbował zmienić programu, klikając w ikonę na pulpicie, tylko otworzył jego kod źródłowy i zmienił co trzeba. Właśnie dlatego hipnoza działa, bo nie pracujemy z tym, co na powierzchni, tylko pracujemy z tym, co naprawdę steruje Twoim zachowaniem. No właśnie, skoro już wiesz, że w transie możesz dotrzeć do swojej podświadomości, to pewnie pojawia się pytanie, po co właściwie tam wchodzić? <laughs> I tu nie chodzi o żadną mistykę. Chodzi o to, że większość rzeczy, które nas ograniczają, nie bierze się z tego, że jesteśmy leniwi, słabi czy bez, czy bez motywacji. One biorą się stąd, że w tle działa program, którego nawet nie jesteśmy świadomi. I teraz zobacz. Przychodzi do mnie ktoś, kto mówi: nie mogę się zebrać do działania. Ciągle odkładam, prokrastynuję. Ale kiedy wchodzimy głębiej, okazuje się, że to nie brak chęci, to strach albo przekonanie, jeśli zrobię, mogę zawieść, albo nie jestem wystarczająco dobry, żeby to mi się udało. Inna osoba mówi: ciągle wchodzę w toksyczne relacje. A pod spodem głęboka historia z dzieciństwa, w której trzeba było zasłużyć na miłość. I teraz dorosły człowiek, nawet jeśli tego nie widzi, powiela wzorzec, bo tak nauczyła się jego podświadomość, że wygląda bliskość. Albo ktoś mówi: nie wierzę w siebie. Wiem, że mogę więcej, ale coś mnie trzyma. I wtedy zaczynamy pracować z tym coś, z tą wewnętrzną częścią, która może kiedyś chciała chronić, ale dziś po prostu blokuje. I nie chodzi o analizowanie przeszłości przez dziesięć sesji. Chodzi o to, żeby w transie dojść do źródła, które zwykle nie jest logiczne, ale emocjonalne. Tam, gdzie zapisały się te przekonania, których nawet nie jesteś świadomy, i robimy to już od pierwszej sesji. I dopiero wtedy, kiedy to, co ukryte, zostaje zobaczone, można to uwolnić. Nie siłą, nie walką, tylko świadomą decyzją: już nie chcę tego znosić. Moja praca nie polega na tym, żeby dawać Ci gotowe rozwiązania. Raczej pomagam Ci spotkać się z tym, co niewidzialne, ale realnie wpływa na Twoje życie.
I właśnie dlatego hipnoterapia jest tak skuteczna w uwalnianiu emocji, które blokują, pracy z niską pewnością siebie czy poczuciem własnej wartości, transformacji przekonań, które sabotują, czy odnajdywaniu spokoju tam, gdzie wcześniej był chaos. Bo to nie ty jesteś problemem. Problem to stare oprogramowanie, którego nie wybrałeś, ale które możesz zmienić. Zanim przejdziemy dalej, chcę powiedzieć Ci coś ważnego. Hipnoza to nie magia. To nie pstryk i jesteś innym człowiekiem. To nie narzędzie, które coś, które ktoś używa na tobie. To narzędzie, którego ty się uczysz używać, żeby spotkać się z samym sobą. I teraz, czego hipnoza nie zrobi? Nie sprawi, że zapomnisz swoją przeszłość, ale może sprawić, że przestaniesz być przez nią definiowany. Nie wymaże problemu z głowy jak gumka w Photoshopie, ale może pomóc ci spojrzeć na niego z innej perspektywy i przestać się go bać. Nie zrobi nic za ciebie. Jeśli liczysz, że przyjdziesz na sesję, a ja coś zrobię i wrócisz inny, to tak nie działa. To nie ja zmieniam twoje życie. To ty podejmujesz decyzję, żeby wejść w ten proces. Bo prawda jest taka, nie jesteś maszyną do naprawy. Jesteś człowiekiem do zrozumienia. I hipnoza właśnie temu służy. Nie żeby coś zmieniać, ale żeby pomóc ci wrócić do siebie. Czasem ludzie pytają z obawą, a czy ja mogę zostać w transie na zawsze? Albo czy będziesz miał dostęp do moich sekretów? Odpowiedź brzmi nie. W każdej chwili możesz wyjść z transu. Jesteś świadomy, słyszysz wszystko. Ja nie mam żadnych tajnych przejść do twojego umysłu. Mam tylko twoje zaufanie i to wystarcza. Wiesz, hipnoterapia to nie jest usługa z listy. To nie jest poproszę pakiet trzech transów na pewność siebie. A dość często widzę to w internecie. Dla mnie każda sesja to spotkanie z człowiekiem, z jego historią, z jego światem wewnętrznym. To nie jest szybka naprawa. To proces, który wymaga zaufania, spokoju i gotowości. Ja nie pracuję na sztywno. Nie zaczynam od gotowego scenariusza, który pasuje do każdego. Bo nie wierzę w podejście kopiuj wklej do człowieka. Zanim wejdziemy w trans, rozmawiamy. Słucham, zadaję pytania, nie po to, żeby cię oceniać, tylko żeby zrozumieć, co naprawdę chcesz zmienić. A jeszcze bardziej, dlaczego to dla ciebie ważne.
W samym transie nie chodzi o to, żebyś odpłynął. Chodzi o to, żebyś wszedł głębiej do tej części siebie, która rzadko ma głos. Dla jednych to będzie praca z emocją, która latami była zamrożona, dla innych z przekonaniem, które prowadziło ich przez życie, ale już dawno przestało służyć. Nie pcham cię w żadne rozwiązania. Raczej tworzę przestrzeń, w której możesz sam je zobaczyć, bo to nie ja mam odpowiedzi, ty je masz. Ja tylko pomagam ci tam dotrzeć. I wiesz co? To jest dla mnie najpiękniejsze w tej pracy nie moment wow po sesji, ale to, kiedy ktoś mówi: pierwszy raz naprawdę poczułam, że to ja decyduję, kim jestem. Skoro dotarłeś do tego momentu, to być może coś już się w tobie poruszyło. Może pojawiła się ciekawość, może coś kliknęło. Może pierwszy raz zadałaś pytanie, a co jeśli to, co mnie trzyma, nie jest tym, kim jestem naprawdę? Bo widzisz, całe życie uczymy się, kim powinniśmy być, jak działać, co czuć, czego nie mówić, kiedy się uśmiechać, jak nie przeszkadzać. Ale gdzieś pod tym wszystkim jest coś więcej. Jest autentyczność. Jest twój własny głos. Jest twoja historia, zanim zakryto ją warstwami oczekiwań i lęków. Dlatego hipnoza, jeśli dobrze zrozumiana, to nie droga ucieczki, to droga powrotu do siebie. Nie zmieni cię w kogoś innego, nie zrobi z ciebie wersji dwa zero bez błędów, ale może pomóc ci odkryć, że wszystko, czego szukasz, już tam jest. Tylko może do tej pory mówiło zbyt cicho. Jeśli czujesz, że to z tobą rezonuje, to może dopiero początek. W kolejnych filmach pokażę Ci, jak można pracować na sucho z konkretnymi emocjami i przekonaniami. Mam nadzieję, że jeszcze się tu spotkamy. Do usłyszenia. Pozderki.